Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej europosła, prezesa partii KORWiN, pana Janusza Korwin-Mikkego. Konferencja będzie dotyczyła dokument, dokumentów ujawnionych ostatnio przez I P N. Oddaję głos panu prezesowi.
No, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim próbowałem zrobić lustrację. Była to taka bardzo szybka decyzja, bo na sali nie było czołówki posłów Unii Demokratycznej, bo przyjechał do Polski prezydent Izraela i zaprosił na obiad, nie, nie wiadomo dlaczego posłów akurat tej partii, w związku z czym, w związku z czym nie było jej kierownictwa i uznaliśmy, że jest to świetny moment, żeśmy na kolanie dosłownie napisali tę, tę uchwałę, uchwałę, nie ustawę. No i ona przeszła. Przeszła cudem, bo Unia Demokratyczna była rozbita, część głosowała przeciwko, część za, część się wstrzymała, część wyszła z sali. I akurat było i kworum, i, i zostało ilość głosów za. S L D się wstrzymało, znaczy to się nazywało inaczej, S D R P, wstrzymało się od głosu, zapewniając nam kworum. Także w sumie razem, w sumie razem ta uchwała przeszła, nie została wykonana. To jest najważniejsza rzecz, którą chcę powiedzieć. Uchwała lustracyjna nie została wykonana, ponieważ Macierewicz nie ujawnił yy, agentów U B i S B, tylko tych agentów U B i S B, którzy już nie, nie pracowali dla U O P u. Według zgodnych zeznań pracowników służb specjalnych yy, około osiemdziesiąt pięć procent dawnych agentów U B i S B dalej pracowało dla U O P u i, no i tam odpowiednia proporcja pracuje dla, dla A B W. Yy, w związku z czym ta lustracja była wykonana na piętnaście procent i zrobiła jedną złą rzecz, mianowicie ci agenci się wzajemnie poznali. Do tej pory każdy z tych agentów myślał, że on jest sam jeden. Natomiast jak zobaczyli, ilu ich jest i wzajemnie poznali swoje nazwiska, ci, ci byli, prawda, więc poczuli siłę i, i w tym momencie powstał bardzo silny opór przeciwko, przeciwko lustracji. Gdy Macierewicz ujawnił od razu wszystkich, no to oczywiście by to nie było. I, i proszę powiedzieć, to nie byłaby żadna tragedia. Podkreślam z całą mocą, uchwała lustracyjna nie była skierowana po to, żeby się mścić na kimś, skarać kogoś, potępiać kogoś. Oczywiście potępialiby ci, na, na których donoszono, to jest, to jest inna para kaloszy, ale uchwała była po to, żeby uniknąć możliwości szantażu. Po tej uchwale podszedł do mnie jeden z posłów, który był na liście Macierewicza i powiedział: panie pośle, ja panu dziękuję. Ja mówię, dlaczego? A bo ja nie mogłem spać po nocach, bałem się, że to wyjdzie, wiedziałem, że kiedyś wyjdzie. No i wyszło, nikt mi głowy nie urwał i teraz śpię spokojnie, prawda? I tak właśnie, tak właśnie powinno być, prawda, się to odbyć. I sprawa byłaby zamknięta. No niestety zrobiła się najgorsza sytuacja, bo jak jest wrzód, to można albo czekać, że zaschnie, albo go wycisnąć do końca, a wrzód nacięto i ropieje do dzisiaj i to jest, i to jest problem obecnej lustracji. Jak Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę.
Są jakieś pytania?
Czyli, panie pośle, jak to de facto miałoby wyglądać? Od razu ta lustracja powinna być przeprowadzona według pańskich zamierzeń, czy według pańskiego pomysłu? Jak to powinno być?
Powinno, pan Macierewicz powinien ujawnić wszystkich agentów, również tymi, którzy pracują obecnie dla A B W. Przecież to, że, to, że oni, mój A B W, to wtedy się nazywało U O P, to, że oni pracują dalej dla A B W, by przecież na, na jaw by nie, by nie wyszło, prawda? <laughs> Więc nawet w pewnym sensie lepiej by ich zakonspirował. Chcę, chcę powiedzieć tutaj, że uniemożliwienie szantażowania ludzi, bo przecież może być tak, że do posła, który się boi ujawnienia, podchodzi ktoś i mówi: panie pośle, bardzo prosimy, żeby w tej ustawie pan raczej tak głosował, a nie tak, no bo i tak dalej, prawda? Więc ten brak ujawnienia daje możliwości szantażu. I po to właśnie żeśmy robili, robili tę lustrację, żeby tego nie było. Co do pana Wałęsy, pana Wałęsy w ogóle nie umieściłem, znaczy nie, nie, nie wnioskowałem uchwale. Ta uchwała uchwalona przez Sejm była inna niż złożona przez nas. U nas nie było, proszę przeczytać na Filipie, Nocna Zmiana, prawda? Tam nie było o prezydencie i nie było o starostach, wójtach i tak dalej. Było tylko, chodziło o senatorów, posłów, ministrów, wojewodów, wojewodów i sędziów i prokuratorów. Była pomyłka, jak ja mówiłem, przeczytałem z nerwów, przeczytałem adwokatów zamiast prokuratorów. <laughs> I prokuratorów oczywiście. I, I to wszystko. Natomiast to, że Sejm to rozszerzył na prezydenta, spowodowało, że pan Wałęsa blokował, ale to nie chodziło o jego blokowanie, chodziło o to, że uważałem, że wstydem jest ujawnianie, że prezydent Polski jest agentem służb specjalnych, a ponieważ ja wiedziałem, że pan Wałęsa jest agentem już wtedy, wiedziałem od osiemdziesiątego pierwszego roku, no to uważałem, że nie ma sensu tej wiadomości, prawda, podawać całemu światu. Także, także niepotrzebnie Sejm z gorliwości, z nadgorliwości to rozszerzył tę, tę uchwałę i to, i to był problem.
A tak z perspektywy tych wydarzeń ostatnich, pańskim zdaniem dobrze się stało, że te teczki wypłynęły z domu państwa Kiszczaków, że
To jest, to jest, to jest drobiazg. Ja chcę przypomnieć i, i też yy, chciałem to podkreślić, w roku osiemdziesiątym trzecim została Solidarność rozwiązana. I w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym pan Lech Wałęsa na polecenie swojego oficera prowadzącego założył nową Solidarność pod nazwą Starą Solidarność i ja jestem przekonany, że większość członków założycieli tej nowej Solidarności byli po prostu agenci pana generała Kiszczaka, prawda, i, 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 i tyle. To, to, to można sprawdzić w tej chwili. Ja podkreślam, że jest tradycją nie tylko w Polsce, ale w większości krajów, że stanowiska szefów związków zawodowych obejmują agenci służb specjalnych. Na przykład pan Piotr Duda ma swoją teczkę w zbiorze, w zbiorze zastrzeżonym w I P N-ie i ma prawo poprosić, żeby jego teczkę wyjęto i pokazać ją. On może to, on może to zrobić. No.
W C R Z Z-cie, we wszystkich związkach zawodowych służby specjalne starają się opanować stanowisko szefa związków zawodowych. Także to nie jest przypadek, że pan Wałęsa, prawda, i tak dalej, to wszędzie to jest.
Ja mam.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Przepraszam, tak?
Panie pośle, y, pan znał świętej pamięci senatora Bendera. Może, może nie proszę, nie proszę o laudację, ale może parę słów na ten temat.
Tak. No, będę, będę jutro na, na mszy, tutaj jest o dziesiątej, o ile wiem, i, i będę, będę na mszy. Profesor Bender to był człowiek, który się spotykał z nienawiścią, z nienawiścią powszechną, zupełnie niezasłużoną, zupełnie niezasłużoną. Był to działacz katolicki przecież, działacz dla dobro, działał, działał dla dobra Polski, nie był jakimś ekstremistą, absolutnie, absolutnie. Miał wyrozumienie i dla komunistów, i dla, i dla, i dla innych, także zupełnie nie byłem w stanie zrozumieć, dlaczego, dlaczego z taką nienawiścią go traktowała lewica, prawda? Może właśnie dlatego, że był uczciwy i porządny człowiek, a oni, oni takich nie lubią.
Hmm.
Panie pośle, jak pan ocenia sto dni nowego rządu?
Ach, to powtórzę to, co mówiłem dzisiaj w Warszawie. W Polsce nie mamy rządu tak naprawdę. W Polsce rolę rządu pełnią podsekretarze stanu. Rząd to, to jest władza wykonawcza. Natomiast dzisiaj rząd chwali się swoimi osiągnięciami, ustawami. Otóż rząd nie ma tworzyć ustaw, bo tego jest Sejm, tylko ma rządzić. Otóż w sensie rządzenia rząd nie ma żadnych szczególnych, szczególnych. Jedno jest dobre, że żadnych nieszczęść nie, nie, nie było. Natomiast co do ustaw, no to nie rząd, tylko PiS w Sejmie trzeba, trzeba oceniać. I jedna ustawa, mianowicie ta o pięćset plus, no to za to po, po, powinni pójść do więzienia ci, co ją wymyślili, ją forsowali, bo to potworną sytuację w Polsce. Nie tylko chodzi o, o, o bezpośrednie straty gospodarcze, są potworne straty, dlatego że na to, żeby dać ludziom pięćset, trzeba zabrać siedemset najpierw, no bo trzeba płacić tych urzędników, prawda, którzy pieniądze zbierają, potem tych urzędników, którzy potem rozdają, więc to jest zawsze strata. Więc to jest oczywiście niemoralne, żeby zabrać jednemu i dać drugiemu. To jest, to samo robił towarzysz Janosik i został za to za Ziobro powieszony na Liptowskim. I to samo trzeba by zrobić z socjalistami, którzy robią to dzisiaj. Ale to chodzi o coś strasznego, bo jak potem tym ludziom odebrać? To, to trzeba będzie zrobić. Nie, nie, nie teraz, za, za trzy, może za pięć lat trzeba będzie to odebrać. I to ja sobie sam miałbym wątpliwości, prawda, co zrobić? Człowiek, człowiek ma trójkę dzieci za pięć lat i powie, że tylko dlatego miał te dzieci, bo miał obiecane pięćset, pięćset złotych, tak? I teraz ja mu chcę pięćset złotych zabrać.
No, to jest, to, to zatruwa całą gospodarkę kraju na pokolenia naprzód. Na pokolenia naprzód. To jest pomysł piekielny, który oczywiście PiSowi zapewnia głosy dostatecznej ilości, żeby, żeby albo wygrać wybory, albo być tak, mieć te trzydzieści procent stale, bo trzydzieści procent ludzi dostaje, dostaje te pieniądze. No i tyle pieniędzy, i tyle głosów PiS będzie miał już do końca świata. Ale też no właśnie dlatego jest to absolutnie niemoralne.
Ja mam jeszcze pytanie o lustrację. Jaka jest przyszłość? Co, jaka propozycja? Co pan poseł proponuje? Zostawiamy to w tej chwili, czy coś z tym robimy?
To, to wymaga, no teraz, teraz lustracja powinna dotyczyć A B W, prawda, i innych służb specjalnych, bo to jest istotne. S B już nikomu nie wydaje poleceń, A B W tak, prawda, i inne służby specjalne. Moim zdaniem trzeba zasadniczo uporządkować sytuację służb specjalnych. Ja teraz, to nie jest typowe na konferencji prasowej, a zadam panu pytanie. Czy widział pan w budżecie pozycję na szpiegów miliard?
O, oczywiście nie.
Nie. A przecież powinna być, prawda? Przecież mamy szpiegów, musimy ich opłacać. No to i właśnie o to chodzi. Musimy stworzyć jasną sytuację, dać ten miliard czy dwa na, na tych szpiegów, prawda? A jak dzisiaj nie ma tej pozycji w budżecie, to służby specjalne muszą kraść. Służby specjalne kradną w sensie prawnym pieniądze, po, nie po to, żeby ukraść do własnej kieszeni, tylko żeby mieć te pieniądze na szpiegów. I tam y, siedzą, a to, a to L O T, prawda, a to K G H M, a to Orlen, y, prawda, są różne służby specjalne, są karmione nie z budżetu, tylko karmione lewymi dochodami ze spółek państwowych. Nie można sprywatyzować y, tych spółek, bo zginęłoby źródło finansowania służb specjalnych. To jest chora zupełnie sytuacja. A dlaczego tak jest? Bo jakby był w budżecie ten miliard na szpiegów, to na drugi dzień P S L powiedziało, że trzeba dać na przodujących rolników, prawda, PiS trzeba dać coś na, na Kościół, yy, P O tam na inkubatory przedsiębiorczości, yy, Palikot na tam operację zmiany płci, prawda, yy, i tak dalej. I ten miliard by się rozlazł. I dlatego, jak mamy ten głupi ustrój jako demokracja, to trzeba finansować służby specjalne na lewo. To się robi chora sytuacja. To się robi chora sytuacja. Służby muszą służyć i muszą być dobrze opłacane. A nie tak jak za, za Mao Tse-tunga tak było w Chinach, że nie było pieniędzy na armię, więc armia sobie sama e, hodowała świnki, prawda, <laughs> kartofelki <laughs> i tak dalej. Prawda? Otóż tak samo dzisiaj my utrzymujemy służby specjalne, że one same sobie mają na siebie zarobić. No tak nie może być.
Rozumiem, ale tamtych zostawiamy, to znaczy po tym...
Znaczy nie zostawiamy, no w tej chwili kwestia agentów S B to już jest, minął, minęło jedno pokolenie, prawda? Oni już są na ogół na emeryturach. No bo ktoś miał dwadzieścia lat, jak poszedł, jak, jak, jak był tym agentem, to teraz ma sześćdziesiąt pięć.
Ale mówię bardziej o te, mówię bardziej o T W, a nie o, o samych agentach.
Co? A O T W.
Proszę pana, każda, każde państwo ma y, agentów i to jest normalne. I tylko ja chcę zrozumieć, że oni nie muszą być na służbie państwowej, bo mamy na przykład człowieka, którego stale spotykam w Parlamencie Europejskim, on był T W, wszyscy o tym wiedzą. I on był T W, bo córkę miał chorą i szantażowano go, że nie dostanie paszportu zagranicznego, jeżeli, jeżeli nie, nie, nie zgodzi się być. No i żeby leczyć córkę, dla życia córki to zrobił, to trudno go potępić za to, prawda? Tylko jeżeli on się złamał wtedy, to jaką mamy gwarancję, że on po raz drugi nie ulegnie jakiemuś szantażowi, prawda? To, że ktoś uległ szantażowi, to moralnie go może jako człowieka usprawiedliwiać, ale to jest dyskwalifikacja jako działacza państwowego. Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo w takim razie.
Zapraszamy, proszę Państwa, na dzisiejsze spotkanie otwarte o godzinie siedemnastej w Klubie Grafiki.